Jestem, żyję. <laughs> Dzisiaj mam się trochę lepiej. W końcu wyszliśmy z domu, w sensie ja w końcu wyszłam z domu. Nad morze. A że morze mamy dosłownie naprzeciwko hotelu, to razem z tymi moimi przyjaciółkami daję radę. Ale jest pięknie. A bo ty nagrywasz.
Dużo, dużo spalin wyrzuca z siebie.
A zrób mi fotę.
Ale jest.